Siemaneczko, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pet Simulator X na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, co Preston dodał w najnowszej halloweenowej aktualizacji. Zapraszam was już do oglądania tego materiału. Może zacznijmy sobie od zmian, które tutaj zaszły w lobby, bo jak widzicie, Preston tutaj dodał halloweenowe dekoracje. Z tego co widzę, to też, moi drodzy, Preston zmienił kolor drzew, żeby bardziej właśnie przypominały jesień. No i mamy też, moi drodzy, z tego co widzę, zmienione niebo na czas trwania tego halloweenowego evenciku. Teraz sobie jeszcze pójdziemy, moi drodzy, do Trading Plazy, bo tam też się troszeczkę pozmieniało. I nawet tutaj przy Trading Plazie są te dynie zrobione. Jesteśmy już w Trading Plazie, no i jak widzicie, tutaj też zostały pododawane halloweenowe dekoracje. I też, moi drodzy, jest to niebo, które jest w Pet Simulatorku X. I moi drodzy, oprócz tego, że Preston dodał tutaj w Trading Plazie halloweenowe dekoracje, to również Trading Plaza się zmieniła. No bo jak widzicie, teraz jest dużo mniejsza niż była poprzednim razem, no i nie ma tego prezentu gigantycznego, który był. Preston y, musiał niestety niezwłocznie go wyłączyć. No najprawdopodobniej podejrzewam, że jakieś błędy z nim były. Zresztą widzieliście też na odcinku y, moim, kiedy wam pokazywałem właśnie ten prezent, że moje pety nie chciały się dodać do tego prezentu. Więc miejmy nadzieję, że Preston szybko go tutaj przywróci. No i jak widzicie, właśnie Trading Plaza troszeczkę jest teraz mniejsza, no i są też tutaj teraz w Trading Plazie halloweenowe dekoracje. Zanim pójdziemy sobie jeszcze, moi drodzy, na halloweenowy evencik, do którego możecie przeteleportować się tutaj za pomocą tej katapulty, która znajduje się właśnie w lobby, pokażę wam jeszcze, moi drodzy, tą wielką, gigantyczną dynię, którą Preston dodał i ona się może zrespić na każdej mapie, wszędzie. W podstawowym świecie, moi drodzy, Fantasy Worldzie, Tech Worldzie, wszędzie się może zrespić tutaj ta wielka dynia i moi drodzy, klikamy teraz sobie na nią i ile ona ma tutaj H P, naprawdę mega dużo, ale ja sobie już aż tutaj wbiję i zobaczymy, ile dostanę właśnie, moi drodzy, tych Halloween Candy. No jak widzicie, ja sobie tutaj troszeczkę ich pozbierałem, bo właśnie w tej aktualizacji halloweenowej, moi drodzy, mamy również nową walutę, którą są właśnie Halloween Candy. No i rozwaliłem tą wielką, gigantyczną dynię. Naprawdę dosyć dużo tych Halloween Candy dostałem. Oczywiście, moi drodzy, Halloween Candy możecie zbierać nie tylko zbijając sobie tą wielką, gigantyczną dynię, którą przed chwilą zbiłem, ale również możecie zbierać sobie je w każdym ze światów. W podstawowym świecie, Fantasy Worldzie, Tech Worldzie, wszędzie sobie możecie je zbierać. Jak my sobie teraz tutaj zbijemy to, to jak widzicie, dostałem tutaj dwadzieścia pięć Halloween Candy. Jak sobie teraz pójdziemy tutaj i zbijemy ten prezencik, to również tutaj dostanę, moi drodzy, Halloween Candy, także możecie sobie je zbierać wszędzie. Jeśli macie, moi drodzy, odblokowany Fantasy World i macie, moi drodzy, kupioną krainę Heaven's Gate, to polecam wam, moi drodzy, sobie tutaj tą skrzynkę zbijać, żeby zdobywać Halloween Candy, bo naprawdę bardzo szybko możecie zdobyć dużo właśnie tych Halloween Candy. No ja, jak widzicie, mam już ponad milion i zobaczcie, ile dostaję za zbijanie tej skrzynki. Teraz tutaj dostałem prawie dwieście tysięcy, także naprawdę szybko tutaj można sobie je zbierać. A teraz, moi drodzy, idziemy sobie już na Halloweenowy event.
No i jesteśmy już tutaj w tym halloweenowym świecie i jak sobie tutaj pójdziecie, to wykona wam się achievement Halloween dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No i za wykonanie tego achievementa dostaniecie pięć tysięcy diamentów. Mamy tutaj w tym halloweenowym świecie, moi drodzy, trzy nowe jajka i te dwa pierwsze mają swoją wersję golden. Pierwsze z nich to Pumpkin Egg, drugie to Eerie Egg. No i tutaj to trzecie jajko już bez wersji golden, to jest Cursed Egg. I powiem wam, że to jajko różni się chyba tylko od tego jajka tym, że nie ma tutaj w tym jajku dwóch pecików. Jak widzicie, tutaj są te dwa peciki, ten duch i ten chyba kotek przebrany za dynię. A tutaj, moi drodzy, tych pecików nie ma. Dlatego warto, moi drodzy, otwierać sobie tutaj to jajko Cursed Egg, ponieważ, moi drodzy, macie tutaj większą szansę na te lepsze peciki. Bo w tym jajku Eerie Egg są też te pety, ale na, na przykład na tego pecika macie tutaj dwa procent. No a tutaj, moi drodzy, na takiego pecika macie już osiemdziesiąt procent. Teraz wam jeszcze pokażę peciki, jakie możecie zdobyć w każdym z tych jajek. No i dajcie znać, czy te peciki wam się podobają. No mi się osobiście one bardzo podobają. Mamy, moi drodzy, tutaj również nową maszynę i jestem naprawdę bardzo ciekawy, co będziemy mogli dzięki tej maszynie robić. No jak widzicie, Preston tutaj napisał coming very soon, czyli już wkrótce tutaj tą maszynę doda i będzie można jej tutaj używać. No ale ja nie mam pomysłu, co tutaj będzie można w niej robić. Także jeżeli macie jakieś pomysły, co tutaj będzie można w tej maszynie robić, to dajcie znać w komentarzu. W Exclusive Shopie pojawiły się również, moi drodzy, nowe peciki. Mamy tutaj na przykład takiego pecika jak Dominus Darkwing, mamy też pecika takiego jak Stage Dog Noob, no i mamy też tutaj jakiegoś pecika Blobenstein. Tutaj, moi drodzy, w tej krainie halloweenowej jest, moi drodzy, inne niebo niż w innych krainach, moi drodzy. To jest chyba nawet to niebo, które pokazywałem wam w odcinku z likami. Ostatnią zmianą, jaką Preston w tej aktualizacji dodał, jest, moi drodzy, zmiana interfejsu. I jak sobie wejdziemy tutaj w Exclusive Shop, no to możemy zobaczyć, że rzeczywiście troszeczkę ten interfejs się zmienił. Otworzyłem sobie, moi drodzy, właśnie kilka tych jajek i zobaczcie, jakie peciki mi tutaj wypadły. Mam nawet już jednego epika i te pety są naprawdę bardzo dobre, bo zobaczcie, ile tutaj mają mocy. Te tutaj z tego pierwszego jajka są troszeczkę słabsze, no ale te tutaj z tego jajka i z tego jajka są naprawdę mega dobre. A w tym odcinku to będzie już wszystko. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, no to oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę i zasubskrybować mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Polecimy po trzy tysiące subskrypcji do końca roku, a jesteśmy już naprawdę bardzo blisko. Trzymajcie się i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach z Robloxa na moim kanale.